Idziemy, idziemy, zaraz będziemy jechać e, kolejką, kioskiem. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało, jak się w ogóle do tego kiosku wchodzi i oczywiście, żeby było jasne, oddzielnie jedziemy. Okej. Wait here. Czekam, tu jedzie jedna budka.
The backpack is better if you take on.
A, okej.
You go together?
No, separately.
Separate. Okay. You here, and the ticket you can put in your pocket because you need to show that when you are down for go outside uh, for the station.
Okej.
Okay. You ready?
Yes.
Maybe. Right hand, you need to grab the handle and jump inside, okay? Maybe too. <laughs> It's right hand free, pardon. The camera on the left side. Because now you grab the handle and you jump inside. Super!
<laughs> Tutaj nie ma miękkiej gry w tej budce, bo trzeba było e, złapać za ten uchwycik i wskoczyć do tej kabinki, która w ogóle się nie zatrzymywała, ani nie zwalniała, ani troszkę. Także coś niesamowitego, co tu się wyprawia, że to tak trzeba wskakiwać i też trzeba wyskakiwać e, z tej budki. Także jadę sobie o tutaj w tej budce. Tu można sobie otworzyć okienko. O, tu coś będzie. O. I ja sobie jadę właśnie w takiej budce. Jesteśmy z powrotem w środku w budce, okno zamknięte. I tak to wygląda. Ale jaja. <laughs> To było fajne, wskok do tej budki, po prostu trzeba było wskoczyć. Ojejku. Ciekawe. A, jedzie Irek chyba, widzę go tam w kolejnym kiosku. Bardzo fajna przygoda. Budka wygląda tak. Praktycznie ja tu stoję i zajmuję całe miejsce. Tu są jakieś dziury, przez które widać już ziemię. O. No i dobra, jadę sobie tą budką w dół. Zjeżdżamy.